Siemanko, witajcie już w trzecim odcinku e, gry, w grze Stranded dwa. No, zaspokójmy nasze pragnienie. O Jezus Maria, coś mnie w gardło łypie. Zaspokójmy swoje pragnienie, e, które już nam aż miga. No pijże, śmieciu, pij! Dzisiaj, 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 dzisiaj zrobimy... Hmm. Dzisiaj potrzebujemy co zrobić? Włócznie. Więc potrzebujemy do tego mm, kamieni oraz patyków. Sprawdźmy, ile ich mamy w skrzynkach, bo nie ma sensu wydobywać nowych, jeżeli mamy. E, dobra, mamy kamieni aż siedem. Weźmy wszystkie. E, nie chcę tego, chcę to. Dobra, weźmy trochę patyków, tak mniej więcej piętnaście. I zbierzmy jeszcze trochę kamieni, tak żeby mieć te właśnie piętnaście włóczni już zrobione. To będą podstawowe włócznie. Nie wiem, czy łapami jest szybciej. Chyba szybciej. No, mam już trzy kamienie, pięć. Kamyki nam są niepotrzebne.
This is much too heavy.
Um, dobra, wyrzućmy te, kamienie, te kamyki, tak naprawdę. Nie wiem, czy damy radę już. O, uniesiemy kamień. Eee, jeden kamień waży półtorej kilograma. Mm, jeden patyk waży dwieście gram. A po połączeniu, bo ja sam jestem ciekaw, zrobię z tego wszystko. Będziemy mieć tam chyba czternaście, nie, trzynaście.
As it.
A włócznia waży pięćset gramów, czyli od razu mniej. Mm. Dobra. Upolujmy lwy. Na trzynaście, na, na dwa czy tam trzy lwy nam starczy. A nie, a zyski będą dość spore. Tym bardziej, że lwy idą w jednym kierunku, nie, nie pląsają się. Idą w naszym kierunku oczywiście, ale nie pląsają się i tak dalej, więc łatwo je zabić. Tylko teraz musimy zwrócić uwagę jednego lwa. Throw. A i nie trafiłem. Throw. Throw. Dwa, dwie włócznie, jak widzicie. I jest martwy. Tylko teraz boję się troszeczkę o to, że... A nie, dwa duże mięsa, skóry i zęby, kły, znaczy szpony i kły. Z szponów i albo, albo z szponów, albo z, z, z kłów można zrobić dodatkowe włócznie zadające extra damage. Gdzie ten drugi? O, jest. Jest, jest. Chodź tu. No widzicie, dwie włócznie można rzucić na niego i jest już po nim, więc to jest dość łatwa, łatwa robótka, a dość sporo daje. Tu mamy przy okazji o grzybeczki. Bierzemy sobie chatkę krasnoludka, borowiki, o, mamy pieczarki. Więc ten wypad jest dość opłacalny. Przy okazji sobie zjemy parę pieczarek. Ze względu na to, że nam już kurde głód. Bierz to. Głód y, migo. Bierzmy te pięć pieczarek na razie.
Starczy. Nie, za bardzo nie, nie obżerajmy się. Bo obżerać nie wolno, bo się jeszcze przytyje. Takie życiowe porady Kopera. No chodź tu, mam cię.
Works.
Ma, chodź tu, chodź tu, mam cię.
Yeah, this'll work.
Wow, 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 ty potworze! O Jezus, koło bloku mi tu szwirują.
Great!
Driftują, jeżdżą bokiem, latają dachami.
Now that's what I'm talking about.
Po prostu szaleją chłopaki. Dzisiaj jest ciepło.
Yeah!
Niestety bez otwartego okna się nie da wytrzymać niekiedy już. Więc no muszę mieć otwarte okna. Jakby tam już ktoś się czepiał, że a, mogłem zamknąć okno. Nie mogłem, bo bym się udusił. Tego chyba nie chcecie. Tak, mam taką nadzieję, że nie chcecie tego.
It's not working.
Nie mogę tego zjeść, bo jest twarde.
Yeah, this'll work.
Mamy perłę i szlam, jak dobrze. Motylki się spawnią z czasem. Mm, tam po, po kilka sztuk. Więc zawsze można co jakiś czas sprawdzać, czy gdzieś nie ma motylków. Yy. Zbierzmy sobie trochę, trochę zboża. No, śmieciu. No, snopek. Ze snopków robimy ziarna z, i ziarna możemy sadzić, bodajże. Yy, ja zbiorę wszystkie snopki i posadzę je na nowo, tak w miarę to u, zrobię taką typową rolę, a nie takie jak w rozpiździaj. I jak już zrobimy tą rolę, jeszcze przy okazji zrobimy sobie uprawę jagódek, które są dziko rosną na tamtych krzaczkach, które zbieraliśmy wcześniej w poprzednim odcinku. Eee, jeszcze, o Jezu, jak daleko się rozrósł. Nieładnie, nieładnie. Dobrze, nie jesteś chwastem, a jakbyś był chwastem, to by było jeszcze gorzej. Dobra, ile tych mamy snopków? Mi się wydaje, że jest dwanaście, nie, piętnaście. Teraz już tam jest te osiemnaście. I będziemy mieć e, dwadzieścia cztery snopki, dobrze myślę? Że mam mózg wyłączony totalnie. No, dwadzieścia cztery będzie, jeżeli jest ten jeszcze nie ma więcej. O, są jagody akurat nas, po, po prawej. To akurat będzie dobrze, zbierzemy je, posadzimy i wyhodujemy tak więcej takich właśnie krzaczków. O, kiwi, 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 chodź tu kiwi. Kiwi łatwo bardzo zabić, nawet nie ma sensu na przykład używać na to włóczni, bo to jest mały, mały potworek, który tam łatwo się zabija, więc tam potworek, może nazwałem kiwi potworek. <laughs> Mniejsza. Zrobimy sobie, hmm, gdzie by tu zrobić plantację? Myślę, że przy domku będzie najlepiej, najmniej chodzenia, aczkolwiek nie jestem pewny, czy na tym zielon-, na zielonej trawie rośnie zboże, bo nigdy nie próbowałem, szczerze mówiąc. Zawsze robiłem na... Zawsze robiłem na... Zrobimy z, powiedzmy czternaście tych snopków. Yy, dajmy ją pod czwórkę. Dało się pod czwórkę.
Did you expect that to work?
Muszę wziąć ją do ręki. Ej, no. Chciałbym to użyć. Trójkę, dobra, niech będzie trójka.
That would never work.
As if.
No.
Uh, no. Don't be stupid.
Czyli na mm, zielonym nie rośnie? Hmm. Jednak zagadka rozwiązana. A spróbujmy tutaj.
As if. Uh, no. Did you expect that to work?
Yes.
Uh, no. That would never work.
Mogę ją... A nie. Też. Też. O matko, też. Kurwa. Człowieku, który się to tłumaczyłeś, naprawdę się nie popisał. O! Sadzenie. A spróbuję posadzić na zielonym w ten sposób jak teraz. Może mam po prostu tak patrzeć sobie w dupę, której nie mam. Jezus, tego tempo. Push the tempo, push the tempo, kurwa! O, sadzenie, dobra, jest git. Czyli da się sadzić, tylko po prostu trzeba być w ten sposób.
It's not working.
Dobra, no to zróbmy sobie plantację.
It's not working.
Ja po śmieciu sadzę! Nie widzicie, nasze snopki potrzebują trochę miejsca, więc trochę nam to miejsca zajmie, ale to dobrze.
Don't be stupid.
Będzie trochę ładniej koło naszego plejca. Już się robi ciemno. Posadźmy do końca tylko te snopki i, i chodźmy spać. No, zrobimy takie dwa rzędy. Takie tam pola. Chyba resztę snopków zużyję, żeby mieć do końca to. Żeby to jakoś wyglądało, nie takie krzywe.
It's not working.
Not working. Dobra, resztę snopków też użyjemy na ten. Możemy je też zmielić mm, kamieniem. Co spróbuję potem, bo nigdy tego nie robiłem.
Did you expect that to work?
I wiem, że powstaje mąka, a z tej mąki jakoś da się robić chleb, tylko nie wiem, czy mąka, woda i kurwa jajko, czy chuj inny, czy coś. A skąd ja mam jajko wziąć? Od kiwi może, ale szkoda mi tych kiwi marnować. No, jeszcze mamy pięć aż, to może zróbmy, nie wiem, jakiś taki wzorek, powiedzmy. Żeby to jakoś wyglądało. Nie wiem czemu, ale mam strasznie taki e, mm, zmysł estetyczny w, w grach strasznie. Jak jest, gra jest tego typu, to ja muszę mieć wszystko równo. Dobra, to zjedzmy. Da się to zjeść? Da się. Oczywiście, że się da. Dobra. I jeszcze posadźmy na szybko mm, jagódki. Trójeczka i też chyba w ten sam sposób się <clears throat> je sadzi.
Don't be stupid.
Aha, aha, muszą być wyższe, okej. No dobra, rozpalmy jeszcze przed spaniem mm, łogień. Weźmy całą korę i tamtę odpowiednią ilość patyków do tego. Dobra, będzie jeden więcej, się nic nie stanie. Połączmy i u, użyjmy make fire, combine, bla bla bla. Mam nadzieję, że się rozpali za pierwszym razem, mimo że jest teoretycznie namoknięte.
That would never work.
Kurwa. Dawaj, make fire. Faster.
Did you expect that to work?
I need fire. Faster. Dawaj.
Brilliant.
Yeah, brilliant, kurde. Teraz musimy y, przetworzyć nasze mięcho. Soczysty kawał surowego mięsa. Mogę je upiec, zjeść na surowo lub rzucić w dzikie... <laughs> rzucić w dzikie zwierzęta? Serio? Nawet nie wiedziałem, że tak można zrobić. A czasem mi się przydaje czytanie tych opisów.
Da się może nie upiec jagody?
That would never work.
Hmm, nie da. A szlam? Ej, a szlam?
Don't be stupid.
A pieczarę?
That would never work.
A tą? A tą?
It's not working.
Co da się jeszcze upiec? Owady? Nie da się. No ale zjedzmy owady. Tak naprawdę nie będziemy łowić, bo już zdążymy skończyć tę grę. Ale, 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 idźmy spać. Chociaż może nie, jeszcze nie. Pozbierajmy sobie trochę materiału. E, Boże, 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 kora tu, patyk tu. Zróbmy sobie porządek w, w ekwipunku. E, e, e. Albo nie, właśnie, sprawdzę, w których się robi to lepsze włócznie. Weźmy powiedzmy dziesięć patyków. Patyk i kły? Są kły? Kły.
As if.
Nie. To patyk i szpony w takim razie. No, jest trójząb. On wymaga dość sporo, ale, ale przydaje trzykrotnie większe obrażenia niż jedna włócznia, więc jeżeli mamy w przyszłości <clears throat> pokonać coś mocniejszego, to będziemy musieli właśnie używać tej, tego trójząbu. Wrzućmy sobie szlam i tak dalej. Motylków oczywiście nie wrzucamy, motylki są przydatne. Grzybki sobie powrzucajmy. Powrzucajmy też sok i wodę, ze względu na to, że mamy źródło bardzo blisko, więc nie korzystamy z nich. Eee, winogrono, jagody, mięcha zostawmy sobie. Tak, za następnej rozgrywce będziemy mieli. Dobra, dwa tego, dwa tego, patyki nie, to zaraz wrzucimy patyki. Skóry nam są niepotrzebne, kły, szpony i tak dalej, też są nam niepotrzebne, ten, ten. No i mamy, aż no, możemy dwie kłody aż nieść, więc jest sporo. Idźmy spać. Och, głód już nam tutaj świruje. Już jest taki na górnym położeniu, więc trzeba się go pozbyć. No i widzicie, mięsko też daje trochę wody, więc to nie jest tak źle. Dlatego czasami warto pić wcześniej, znaczy warto najpierw zjeść, a potem się napić. Wiem, że któryś tam z materiału, jakieś tam żarcia czy coś, powoduje odwrotny, o, motylek. Jak widzicie, odradzają się. Tam są motylki dwa, tam jeden. Sprawdźmy, czy... O, lwy się odrodziły, bardzo dobrze. A na bank się jeden odrodził. Nie chcę wyłączyć, chcę to dać na trójkę. Mamy jeszcze możliwość zabicia aż czterech lwów, więc spokojnie nam to wystarczy na jakieś dwa trzy dni. W sensie growych. Lewku! Taś, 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 taś. Hacia! Ocio! Dobry lewek. Ładnie robisz ten, ładnie leżysz. Teraz waruj i w ogóle. Ej, dobra. Dobra, dobra, panowie i panie. Idźmy mm, po drodze, złapmy motylka i chodźmy na miejsce e, startu gry. Czyli tam miejsce rozbicia się i tak dalej.
O Jezu!
Great!
Mam cię. Ze względu na to, że... Ech, tak to jest, jak się chodzi bez myszki. Ze względu na to, że tam są kłody, które sobie poprzenosimy. Trochę nam to zajmie. O, Matko Boże. Mam jeszcze kotory, jak cholera. E, załapmy sobie motylki po drodze, jak idziemy po... O, nie tylko dwa, więcej was jest. Dobrze, motylki spoko, zawsze spoko. Chodź tu, chodź tu. Też, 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 też. Nie wiem co. Kwiatka mam, chodź. Nektar mam, chodź.
Works. Oh yeah.
Gdzie są jeszcze? Kurwa, musiałeś tak daleko? Ty też możesz tam lecieć? Nie możesz tu blisko mnie? A, obkleiłbym się jakimiś kurwa kwiatkami, do mnie może przyleciały, ale to się nie da tak zrobić.
Yeah, this'll work.
I jeszcze są jakieś kiwi, dobra, tam lata. Widzicie, właśnie dzięki temu, że nie niszczymy tak jakby ekosystemu tej gry, czyli tam nie rozwalamy miejsc spawnów yy, motyli, czyli nie wiem, nie rozdupcamy tych kwiatków i nie niszczymy gniazda kiwi, no one się dodadzają co każda rozgryw każdą rozgrywkę, więc jest tutaj akurat opłacalne nie niszczenie wszystkiego.
Oh yeah. Yeah, this'll work.
Jak w innych grach się niekiedy robi, po prostu rozdupca wszystko, bo i tak nie, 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 nie przydaje to. W tej grze nie, w tej grze właśnie się wszystko, yy, wszystko ze sobą współgra i przydaje się. Tutaj mamy ważki i dość, dość sporą ich ilość. Połapiemy sobie przy, przy okazji je sobie połapiemy. Jak nam się tylko uda oczywiście. Chodź tu. No chodź tu. No ho. No zobacz, jaka piękna siateczka. No zobacz, chodź. Chcesz ją zobaczyć od środka? No chodź.
Works.
O, dzięki. O, tamto tak widzę, że hardkorowo wbija się w skały, taka twarda jest. Ile możemy jeszcze nieść? O, kurwa, prawie trzy, prawie trzy kłody. Puh, idziesz ty, muszko, ty stąd. Tu latają ścierwa. O, to co to jest? Pszczoła? Hmm, mucha. Ech. Nie, nie! Fuck! Picie wody y, morskiej y, skutkuje odwrotnym skutkiem niż byśmy chcieli, więc odradzam.
Now that's what I'm talking about.
Coś jest pod wodą? Wiem, że są rekiny, ale coś innego? Nie, nic ważnego. Chociaż tu coś jest. A nie, to są tego, dobra, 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 muchy.
Great!
Kraby są cholernie wytrzymałe jak na kraby.
Works.
Nie da się ich złapać. Da się rozdupcyć, ale jak widzicie, są strasznie wytrzymałe. W końcu to skorupiak, ale dają nam małe mięso, więc warto je też zabić. To wszystko jest właśnie zaprojektowane z głową. To naprawdę jak w pierwszy raz grałem w tą grę, to mimo grafiki, która mnie troszeczkę zraziła do siebie, to naprawdę jak zacząłem w to grać, to w, naprawdę mnie zadziwiła, zadziwiły możliwości tej gry i tej rozbudowa jej, która jest naprawdę ogromna.
Now that's what I'm talking about. Works.
Przy okazji wam pokażę właśnie, w którym miejscu jest ta skrzynka i tam mamy kolejne źródełko, które jest chyba wyczerpalne też. Więc też nie ma sensu tam się bunkrować przy tym, przy tych skałach. A tu mamy właśnie skrzyneczkę za tą skałą albo za następną. O, muszla, przy okazji ją zbierzemy.
Eee, muszę się drapać, drapać. Muszelko, chodź, powiedz przecie. Kto jest najlepszym gamerem na świecie? Nie ty, nie ty. O, jest zamknięta.
It's not working.
Użyj prawego klucza, złapać za żonko. Nie chcę, wieczko jest zbyt mocne, więc niestety nie damy rady go tworzyć w żaden sposób mechaniczny, zewnętrzny.
Working.
Więc potrzebujemy, jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, wytrycha, który znajdziemy w domku, który będziemy zaraz właśnie zaraz poczynać budować. Dobra, wyjdź na brzeg. Przy okazji ja cię trochę pomorduję. To niektóre zwierzęta są bardzo wytrzymałe, ale w akurat żółwie się opłaca zabijać. Właśnie jak widzicie, dostajemy od nich duży kawał mięcha. Come on baby, let my fire. Napijemy się przy okazji wody, bo nam widzicie, że się ewidentnie już świruje. Jezus Maria, co ja, kurde. Przytyka mi katar i wszystko naraz, kurde no. Dobra, tu widzę, że jeszcze jednego żółwia, chyba, chyba, że martwy jakoś. Ale nie, chyba nie. Gdzie tu się zanurzyć? Nie no, żywy jesteś. No, idź stąd, wyjdź stąd. Nie, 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 nie! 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 O dobra, no dobra, bądź tutaj, niech ci będzie. Masz dobrą skrytkę, ale nie aż za dobrą. No, wypłynął aż na, na, na powierzchnię po śmierci. To jest trochę nawet realistyczne. Hm. No, trochę realizmu ta jedna gra jednak ma. Ale dobra, widzimy się pod, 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 pod obozem. Ach, jeszcze sobie upolujemy małpkę. Jedna włócznia i małpka pada. A z niej, kurwa, no, cztery mięcha. I tak dalej. Dobra, na razie. Zobaczymy się pod obozem.